Matura to bzdura. O, polityka. Sprawdźmy. Zobaczymy, czy z polityki jestem dobry. Uwaga.
Głupich twarzy nie zapamiętuję, tego wszyscy znają.
No Grzegorz Braun.
Głupich twarzy nie zapamiętuję, ale tego zapamiętałeś.
No bo on robi, on robi tam, ja go lubię, bo on tam robi furory. On tam z nimi jedzie.
Cześć, nazywam się Karol Modzelewski. Dzisiaj sprawdzę stan wiedzy Polaków o wyborach. Ilu jest posłów w Sejmie? Po co komu starosta? Co wolno wojewodzie? To będą trudne pytania.
O kurwa.
Zobaczymy, jakie odpowiedzi uzyskamy. Zaczynamy.
Ile mamy wojewodów w województwie mazowieckim?
Wojewodów w województwie mazowieckim? To nie jest tak, że jak jest województwo, to każdy ma jednego wojewodę?
Nie wiem, trzy.
Trzech. Olu, ile byś strzeliła?
Jeden.
Jeden, tak, jeden.
No.
Jeden, jeden per województwo, dlatego wojewoda.
Bo
Pięciu, sześciu?
Nie wiem, obstawiam, że dwóch.
Dobra.
Trzech, tak?
Nikoś, trzy złote. Pozdro dziadziuś.
Pozdro Nikoś, dziękuję za trzy złote.
No, powinno wystarczyć.
No dobra, niech będą trzej.
Czym jest Polonia?
Kurwa, zdąży, nie, nie sponsorowałem.
Na emigracji.
Okej. A jeżeli Polak wróci z emigracji, to może być dalej Polonią, czy już nie jest Polonią?
Ale wraca na stałe i osiada w Polsce i tu sobie żyje, to już wtedy chyba?
Ja już wiem, że przyjechał na święta, bo, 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 bo matka nie żyje.
Polonią. No to taki jednorazowy event to chyba nie zwalnia go z uważania go za Polonię.
Ciekawe określenie na to, że matka mu umarła. Jednorazowy event.
W Polsce, no pewnie w Polsce.
Okej. Czyli to jest jakaś grupa ludzi, którzy mieszkają w Polsce, coś ich łączy, ale nawet nie, nie wiem dokładnie co.
no, No, powiedzmy.
Czy ludzie, których określa się mianem Polonia, to są ludzie, którzy mieszkają na południu Polski, czy na północy Polski?
Nie, to już chyba bardziej na północy.
Eee...
Mati. Mati Hautameki.
On był- Był drewniany chyba, to był ten z nos...
Czy to oczy mogą kłamać?
Nie, nie, nie.
Pinokio.
Młody Geppetto. Young Geppetto. Jakby był raperem, powinien się nazywać Young Geppetto.
Geppetto, Lil Geppetto.
Lil Geppetto.
E, Macierewicz, z tego co wiem, to już nawet działa w polityce, już chyba tam właśnie od P R L-u nawet.
Tak.
Już dłuższe wcześniej chyba był w jakiejś innej organizacji, chyba e, Robcio albo KOR.
I co teraz Macierewicz robi?
E, w tym momencie ja bym powiedział, że nie robi nic dobrego, ale...
Okej.
A to jest, nie pamiętam czy Tadeusz, w każdym razie Tadeusz, powiedzmy Tadeusz Morawie- Morawiecki.
Co to jest korupcja, Nikolo?
Przekupywanie, kurwa. Oddanie, ładowanie łapówek za jakieś kurwa korzyści, dobro.
Korupcja jest to patologia władzy publicznej, jest to po prostu przyjmowanie łapówek.
Tak jest, tak jest. Za co?
Za powiedzmy jakieś dogodności albo nie wiem, żeby przyjąć kogoś na urząd, ktoś kto nie ma odpowiednich kompetencji.
I ludzie z taką wiedzą idą na wybory? No właśnie, to jest pojebane.
Jak lew
Antelonio, dziękuję bardzo za szósty miesiąc. Pół roku, ja pierdolę.
Kompetencji i tak dalej.
Tak, tak może być.
Czy ty miałeś jakieś propozycje korupcyjne jako starosta na studiach?
No tak, dziesięć złotych za legitymację, za szybsze podbicie.
Za szybsze?
Za, albo dwie pieczątki na raz.
Dwie pie... Wow, to...
Mati i Jadzia, pięć złotych. Na browara.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Jutro będzie piwko pite. Arci, dziękuję bardzo za Prima. Jutro piwko będzie pite. Jutro mi auto zabiera... Nie, dzisiaj. Dzisiaj mi auto zabierają, to nie będę miał czym jeździć, to może najebanym łazić, kurwa.
Można, ją załatwią za dziesięć złotych dwie. No.
Wiesz co, zdamy ci pasek na oczy, żeby cię nie rozpoznały organa ścigania.
A, no oklejenie, no.
Ja wiem, co to znaczy
zbankrutowanie?
Dzisiaj o trzynastej przyjeżdżam.
Nie chodzi o bankructwo.
A jeżeli poszedłbym i przy...
Czy będzie streamek? Yy, dzisiaj w sensie w środę? Będzie. Będzie.
Taka osoba by przyjęła ode mnie łapówkę na to, żeby odholować samochód, to wtedy kto idzie siedzieć? Wszyscy? On? Ja? Czy nikt?
No sąsiad, jeśli źle postawił samochód.
<laughs> Podoba mi się ten tok myślenia.
Na przykład e, jedziesz sobie samochodem, przekroczyłaś dużo prędkość i łapie ci pan policjant. Co możesz zrobić?
Zapłacić mandat?
Logika. Znaczy ja bym tak zrobił.
Tak, to jest jedna opcja, a druga opcja?
Zrezygnować z przyjęcia mandatu.
Łąkotka szyta.
Tak, tak, tak. I pójść do sądu, prawda?
To jeszcze jest jakaś... Tak, jest jeszcze jakaś opcja?
No i Tak, tak, taka nielegalna.
Tylko ja miałem robioną jakąś kurwa amerykańską metodą.
Nice. Krizu,
Bardzo dobrą, po której się szybko wraca do siebie.
Wiśniowego co deala będziesz miał.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
A, uciec!
Jeżeli chcę, aby sąsiadowi odholowano auto, bo ma ładniejsze niż moje, mhm. idę i daję komuś w łapę pod stołem, to wtedy kto odpowiada za to, kto idzie siedzieć? On, ja, czy we dwóch? Czy
Pomarańczowego dzika jak oceniam? Zajebiście, bardzo dobry jest.
Ty? Ty tam nie brałeś udziału w tej akcji.
Topka, topka smaku.
Nie, Nie, nie mam pojęcia.
Ale cieszę się, cieszę się, że bierzesz to na siebie.
No, najpierw rezonans musi, to jest koniecznie rezonans.
To są działania antyprzestępcze?
Czyli walczymy z przestępczością, tak?
No wydaje mi się, że tak.
Przykładowo właśnie z gangsterką, czy gdzieś tam właśnie przemyt jakiejś broni, czy...
Ale e... przemyt to przemyt, to nie korupcja.
Nie?
No nie.
Nie no chłop, kurwa, oni nawet nie, nie wiedzą, co to znaczy korupcja, nie? Ja, to, jaką wiedzę musisz posiadać, że kurwa nawet nie, nie znasz takiego określenia. Ja pierdolę.
No dobra, a załóżmy, jedziesz samochodem za szybko, łapie cię pan policjant. I co możesz zrobić takiego korupcyjnego z tym panem policjantem?
Nie wiem, mogę udawać, że na przykład to nie ja zrobiłam to wykroczenie.
Po prostu inaczej to jest pranie brudnych pieniędzy.
Powiedz mi, jak to możliwe, że poseł dostaje mandat, skoro ma immunitet?
Poseł dostaje mandat, mandat poselski. I on nie jest takim mandatem karnym, tylko który daje, przysługuje mu pewne prawa.
Tak, bardzo dobre.
No i
A ile punktów zabierają karnych za taki mandat, taki punktów, wiesz, od sprawka?
Od, no jeden.
Jakby mandat jest za złe jakieś niesprawowanie jakby swojego e, Jakby ze sprawowania swojej roli w Sejmie albo w Senacie, tak?
Czyli jeśli ja jestem złym posłem, to dostaję mandat.
Nie, za nieprawidłowe.
Nieprawidłowe, czyli na przykład jakby jestem niemiły dla innych, chodzę z gaśnicą, dostaję mandat.
Nie. To jest... To już nie mi oceniać, czy to jest dobre chodzenie z gaśnicą.
Okej. Okej, okej.
Ale nieprawidłowo w stosunku do zasad, jakie panują.
Okej, i wtedy dostaję mandat.
Jak coś się robi nieprzepisowo na przykład.
Tak, i, i jaki to jest w wysokości mandat?
To nie jest mandat e, pieniężny, to jest czasowy, okresowy mandat na e, karę.
poselski? Mhm.
Ale se kurwa wymyśla swoje teorie, ale dalej leci kurwa ostro. W chuj.
Jakby głosowania.
Ach, to perła. Eee, Grzegorz Braun.
Strażek sam.
Głupich twarzy nie zapamiętuję, tego wszyscy znają.
Głupich twarzy nie zapamiętuję, ale tego zapamiętałeś.
No bo on robi, on robi tam, ja go lubię, bo on tam robi furor. On tam z nimi jedzie.
E, rozwiń skrót O N Z.
Organizacja Narodów Zjednoczonych.
Organizacja Narodów Zjednoczonych.
Bardzo dobrze.
Ochrona Narodowa.
Ochrona Narodowa Z?
Nie wiem.
Zboczeńców.
<laughs> Nie, no nie.
A na końcu jest zdrowia? Nie.
O, o, nie, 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 nie. To, to nie W H O.
Na, na końcu będzie zdrowie. Opieka. Nie, powiedz ty.
Nie. Jeszcze jednego słowa ci brakuje, tylko na N.
Nie, narodowa.
no, jedno Słowo na N. O, czyli opieka narodowa zdrowotna.
No chyba nie.
N Z to jest Obrona Narodów Zjednoczonych.
Co jest wyżej niż województwo? Powiat czy gmina?
Nie ma nic wyżej, kurwa. Potem już jest tylko kraj.
Niż województwo? Nic.
<laughs> W sensie... Województwem nie ma nic.
<laughs> Tylko województwo.
Województwo. Co jest wyżej niż województwo? Powiat czy gmina?
Powiat. Powiat, powiat.
Na pewno nie gmina.
Albo, nie, powiat, no.
E, powiat.
Co jest wyżej niż województwo? Powiat czy gmina?
Powiat.
A gmina jest wtedy gdzie?
No niżej.
Jest to logiczne.
Yy, to jest
<laughs> To jest bokser. To jest bokser. Znany i lubiany bokser.
Robert Biedroń, yy, szef partii Wiosna, yy, elementu Lewicy.
To nie wiem, czy to nie jest Robert, yy, tylko pyta, czy, czy to jest, nie jest Robert Giertych.
Ale widzisz, już, już kojarzysz.
Możliwe, że to jest Robert Giertych.
Eee, Rafał Trzaskowski.
Eee.
Ty jesteś mądry, nie wiem jak przejebałeś strzeli. Ma... Kurwa chłopie, wiadomo, że to na, na tej aplikacji to tam kurwa się liczy to jakie do pytania zostanie. Przecież kurwa Tomek Talaśka, kurwa idiota z Tucholi, kurwa wygrał ze mną, kurwa, bo miał pytania kurwa jak dla dziecioka z trzeciej podstawówki, a mi jakieś pojebane kurwa dawało.
Jan Biedroć czy Biedroń? Biedroć chyba.
To jest pan Czarnek. Przemysław?
Tak, Przemysław Czarnek, bardzo dobrze.
Były minister edukacji.
Tak jest.
O! To jest chyba Kurski?
A wiesz, że jak tak pod takim kątem spojrzeć, jakby było ciemno i jakby to było zadymione i jakbym miał bardzo dużą wadę wzroku, to to może być Kurski.
No.
Jak on ma? Ziobro?
Ja pierdolę.
Ziobro?
Coś mi się kojarzy.
Ziobro!
Giertych chyba, albo może i nie.
P S L.
P S L? Rozwinięcie? Kurwa. Y, Partia s-, kurwa socjalistyczno-liberalna, czy jakoś tak?
E, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Polskie <laughs> Stronnictwo Ludowe. I chuj, chuj mnie ten P S L, nigdy na nich kurwa nie głosowałem. Chuj mnie to.
Ludowe.
Bardzo dobrze.
Polskie Stowarzyszenie Ludowe.
Polskie.
Sądy.
I L.
Jebać.
L. Ludowe.
Polska Solidarność Ludowa.
Państwo urzędowe jakoś.
Ale to jest S, nie ma U.
P odpowiada na pewno za co?
Państwo.
Państwo.
Albo prawo.
S.
S. Sprawiedliwość.
Państwo Sprawiedliwych L.
Lewaków.
Legionistów.
No i masz. Państwo Sprawiedliwych Legionistów.
Kaczyński. Jarosław.
Praktycznie można powiedzieć, że król Polski. <laughs> Jarosław Kaczyński.
Kaczyński.
A tak mówisz nieśmiało. To jest ten, którego imienia nie wolno wymawiać.
Dzięki, dziadek.
Jarosław Kaczyński.
Jesteś pewien, że nie Lech?
Jestem pewien.
Byłby czarno-biały. Czy jeżeli odpowiednio uzasadnisz to Państwowej Komisji Wyborczej, to możesz oddać więcej niż jeden głos w wyborach?
Nie.
Nie.
Czy jeśli odpowiednio uzasadnisz ten wniosek Państwowej Komisji Wyborczej, to możesz w wyborach oddać dwa głosy, a nie jeden?
Mogę.
Dobra, zobaczymy, czy odgadniesz tych
To jest ten, z T V N-u, prezenter z Mam Talent.
Gagatków. Kim jest ten ananas?
Szymon Hołownia.
A czym się zajmuje teraz?
Jest marszałkiem Sejmu.
Elegancko.
E, Krzysztof Hołownia.
On był chyba w Mam Talent jako prowadzący. Był też marszałkiem, nie, jest aktualnie marszałkiem Sejmu.
Tak. Tak.
I to jest... Yy...
Pro.
To jest ten, co ryczy, jak czyta konstytucję.
Prokop.
A, okej.
Nie, nie.
Czy będzie grany z kartem w dżungli po reworku?
Oj, to będzie
Pewnie będzie.
Władysław Kosiniak-Kamysz.
Obydwaj się na zdjęciu zmieścili.
Nie, ja widziałam Trzaskowskiego przez sekundę, ale nie, nie, nie.
Rafał Trzaskowski. Jezu, nie.
Korwin... Nie, to nie on, to nie on.
Coś mi się kojarzy, że ma na imię Patryk. To prawda? Nie?
A skąd jest?
Z Warszawy?
E, Kołodziejczak może?
Nie, to nie jest Jaki.
Nie, to nie jest Jaki.
Czym jest parlament?
O kurwa. Weź tę definicję, kurwa.
Parlament? Nie jest kurwa... Kurwa to... Kurwa, nie wiem. Władza ustawodawcza, coś kurwa ten z definicji?
Jest miejscem, gdzie jest Sejm i Senat i gdzie to właśnie dochodzą takie ważne decyzje na temat głosowań.
Tak, bardzo dobrze.
No, nasz rząd, tak? Chodzi o to, że to jest ogólnie.
Czyli rząd, premier, Rada Ministrów, ministerstwa.
Tak, tak. Tak.
To jest parlament. No nie, no nie.
Parlament, no to na pewno... E, nie, jak to powiedzieć, usługa nie, ale w urzędzie. W sensie nie urzędzie.
Co? W Polsce mamy parlament, czy już nie? Czy tylko Sejm?
Chyba tylko Sejm.
A Senat mamy?
Mamy.
I razem co tworzą?
Parlament?
Tak!
Okej!
<laughs> Okay. Więc powiedział, znajdźmy w Polsce parlament, to gdzie byś pojechał?
Mm, raczej do stolicy, albo
Na wiejską.
Aha, a gdzie dokładnie?
przed Biały Dom?
Parlament Europejski w y, Brukseli.
Tak. Tak, a ja, a ja pytam o, czy, o właśnie o Polskę.
Tak, może mamy.
To mamy czy nie mamy?
No nie.
Nie mamy, taty.
Ludzie głosują i fajnie się bawią.
Fajnie się bawią?
Tak.
Jak się bawią?
No dobrze rozmawiają, dyskutują.
Za nasze pieniądze, kurwa.
To jest Krzysztof Bosak, yy, szef partyjni, partyjnego jakby odłamu Konfederacji tych yy, narodowców, czy znaczy ja nie wiem, jak oni się dokładnie nazywają.
No to już nieważne, no.
No, no i to jest yy, wicemarszałek Sejmu obecnie.
Zgaduję, że też pewnie jakiś minister, ale kto i...
O, głosowałeś na tą partię?
Ile dzików jest w grzewce za punkty? Tyle samo co w tej nie za punkty.
Głosowałem? Tak, głosowałem. Po prostu zaznaczyłem <laughs> cokolwiek.
No to, to, to nie jest do końca świadome głosowanie. Kim on jest aktualnie?
Aktualnie jest nikim.
Tadeusz Bosak?
Aha.
Jest posłem?
Kim jesteś? Aktualnie jestem nikim.
Nie.
I tak oto wygląda stan wiedzy Polaków, jeżeli chodzi o wybory. Natomiast jeżeli chcecie powiększyć swój stan wiedzy,
A, bo teraz są samorządowe, nie? Siódmego. Który dzisiaj jest? Trzeci. Za cztery dni są wybory.